Hej, w tym materiale mam dla Was nowe przecieki na temat Z Flip cztery oraz Folda cztery. Oba smartfony zostaną zaprezentowane już dwudziestego szóstego sierpnia. I trzeba przyznać, że Samsung ostatnio dobrze sobie radzi. Na niedzielę przygotowuje ranking najbardziej opłacalnych smartfonów i znajdują się na nim aż trzy urządzenia od Samsunga. Zresztą producent odnotował pięćdziesięciojednoprocentowy wzrost zysków w pierwszym kwartale tego roku w porównaniu do tego samego okresu z poprzedniego roku. I patrząc na najnowsze przecieki, będzie tylko lepiej. Zanim przejdziemy do składanych smartfonów, zacznijmy może od S dwadzieścia dwa, który już dwudziestego szóstego sierpnia otrzyma nowy kolor. Będzie to kolor lawendowy i pewnie będzie przypominał kolor z Flipa trzy. A propos, Z Flip trzy jest obecnie najbardziej popularnym smartfonem tego typu. Flip cztery niewiele się zmieni w porównaniu do poprzednika, ale jest kilka istotnych zmian. Oprócz nowego procesora bateria zwiększy się z trzech tysięcy trzystu miliamperogodzin do trzech tysięcy siedmiuset, co myślę, że na pewno będzie zauważalne w codziennym użytkowaniu. Natomiast ładowanie zwiększy się z piętnastu do dwudziestu pięciu watów. Niestety optyka nadal pozostanie niemal identyczna. Zwiększy się za to wewnętrzny wyświetlacz z jeden przecinek dziewięć cala do dwóch cali i wiem, że to niewiele, ale przy tak małym wyświetlaczu myślę, że będzie to zauważalne. Będzie również wersja z pamięcią pięćset dwanaście gigabajtów, nowe wersje kolorystyczne i mniej zauważalne zagięcie. I nad tym Samsung powinien mocno popracować. Jak mogliście zauważyć w moim rankingu składanych smartfonów, Samsung ma najbardziej widoczne zagięcie ze wszystkich urządzeń. Podobno cena również ma się zmniejszyć, ale o tym przekonamy się dwudziestego szóstego sierpnia. No i teraz przechodzimy do Folda cztery. W przeciwieństwie do Flipa cztery, Fold cztery otrzyma spory upgrade aparatu. Główny sensor urośnie do pięćdziesięciu megapikseli, szerokokątny obiektyw nadal będzie miał dwanaście megapikseli, ale za to zoom zostanie zwiększony z dwukrotnego optycznego przybliżenia do trzykrotnego i otrzyma nowy sensor. Wiemy również, że smartfon ma być bardziej kompaktowy, będzie zauważalnie lżejszy, ale też mniejszy i szerszy w porównaniu do poprzednika. To na pewno duży plus. Moim zdaniem największą wadą Folda trzy jest za długi i za wąski zewnętrzny wyświetlacz. W Foldzie cztery Samsung poprawi również obiektyw pod wyświetlaczem. Rozdzielczość wyświetlacza w tym miejscu zwiększy się z stu siedemdziesięciu dwóch na czterysta pikseli na cal, co na pewno będzie zauważalne. Ale aparat nadal ma być widoczny, więc na pewno nie będzie wyglądał tak dobrze jak w Z T E czterdzieści Ultra, o którym wspominałem Wam w poprzednim materiale. Będzie również mniejsze zagięcie i tutaj macie porównanie, jak to będzie wyglądało. Jest lepiej, ale nadal to zagięcie jest zauważalne. I smartfon otrzyma nowy kolor beżowy, który zastąpi srebrny. I myślę, że ten kolor prezentuje się całkiem fajnie. Włączcie powiadomienia, żeby być na bieżąco z takimi materiałami, a już w niedzielę kolejny ranking smartfonów. Jeśli nie widzieliście poprzedniego, to również zapraszam i jeśli podobają Wam się takie krótkie materiały informacyjne, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, to mi bardzo pomoże. Tymczasem ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, cześć!